Dlaczego w Łodzi nie wychodzi, wyjaśnię w tym krótkim komentarzu. Teza jest taka, że w Łodzi nie wychodzi, bo mamy tu patosamorząd w pigułce. Patosamorząd, ponieważ pani prezydent, skazana prawomocnie za poświadczanie nieprawdy w dokumentach, rządzi miastem. Panią prezydent nadzoruje Rada Miejska, na której czele stoi pazerny przewodniczący Marcin Gołaszewski z Koalicji Obywatelskiej, który właśnie ma problemy z prawem, ponieważ zasiadał bezprawnie w radach nadzorczych dwóch spółek. Ale patosamorząd to znacznie szersze słowo i inni radni również się w nim mieszczą. Wiceprzewodniczący Rady Miejskiej, pan Bartosz Domaszewicz z Platformy Obywatelskiej, wsławił się tym, że zarabiał na majątku miasta. Kiedy cała sprawa została ujawniona przez jednego ze społeczników, pan Domaszewicz szybko zaczął podmieniać faktury i próbował oczyścić się z zarzutów. Jednakże instytucje miejskie poświadczyły, że pan Domaszewicz wykonywał na ich terenie różne usługi. Firma pana Domaszewicza i firma również jego mamy. Efekt jest taki, że na wniosek społecznika Rada Miejska głosowała odebranie mandatu panu Domaszewiczowi. Oczywiście partyjni koledzy, którzy stanowią większość w Radzie Miejskiej, Platforma Obywatelska, S L D, koalicja rządząca, nie zgodziły się na odebranie panu radnemu tego mandatu. Teraz do akcji wkroczył wojewoda, który po zbadaniu sprawy stwierdził, że owszem, ta sytuacja nie może mieć miejsca i teraz wojewoda wystąpił do Rady Miejskiej o odebranie radnemu mandatu. Jeśli Rada tego nie zrobi w ciągu trzydziestu dni, wojewoda uchyli ten mandat w trybie ustawy. Będzie to pierwsza taka sytuacja w Łodzi, że radny straci mandat w tak spektakularny sposób. Natomiast, proszę Państwa, tego typu patosamorząd, ludzie pazerni na stanowiska, pazerni na władzę, nie liczący się z mieszkańcami, nie liczący się z nikim, nadzorujący prezydent, u której siedzą w kieszeni, to sytuacja niedopuszczalna. Jednak dzieje się naprawdę. Dlatego w Łodzi nie wychodzi.